Siemanko, witam Was w drugim odcinku gry Brawl Stars. Jak zaraz zobaczycie, to mam osiemdziesiąt pięć pucharków, bo przed chwilą nagrywałem odcinek, ale nie nagrał mi się, się okazało. A na tym odcinku odblokowałem Nitę, Colta i trafiłem w skrzynce Poco, więc bardzo Was przepraszam, że tego nie nagrałem. Ale za to w tym odcinku zagramy każdym po jednej rundzie, gierce. I ogólnie jak będę miał piąty poziom, to założę plan, gdzie będziecie mogli wbijać i zrobię odcinek, gdzie będę grał z widzami. Ale cubesów leży. Jeszcze tą Rosę zniszczę. To już mam osiem cubesów. Tutaj raczej już będzie win. Tego Colta trzeba, bo mnie będzie obijał. Wyjaśni. Ale ucieka. Najpierw taki kozak obija mnie, a potem ucieka. Dobra, tutaj tego Colta i El Primo. O, nie załatwiłem tego ulta. Dobra, jest kolejny win, plus dziesięć pucharków. Ogólnie pomaniaczę trochę w Brawla. Jutro pewnie będę, na następnym odcinku będę miał już, czyli jutro z jakieś trzysta czterysta puszek, jak nie więcej. Może już w kolejnym odcinku będzie odblokowana Jessie za pięćset pucharków. Dobra, Shelly i Nity nie ma. Dobra, mam już cztery cubesy. To tam jest Rosa. To damy Rosie miśka, żeby się pobawiła z miśkiem. Miśkowi pomożemy jeszcze.
Już siedem cubów mamy. Tutaj jeszcze jest kolejna skrzynka. I jest tych cubów osiem. Jest wielkie starcie. O, tutaj Rosa ucieka już, się boi. Misiu załatwił Rosę. Jest drugi winek z rzędu. Teraz zagramy sobie Coltem. Mogłem sobie odebrać podwajacz żetonów, ale za późno zauważyłem, że już jest dostępny. Prawie mnie ten Barley wyjaśnił, ale miałem wszystko pod kontrolą. O, tutaj jest El Primo na trzecim i Rosa. Jest finał z tym Coltem. Przecież on prawie przed chwilą zginął. Dobra. Win na luzie będzie. Jest trzeci win, win z rzędu. I ostatnią gierkę zagramy sobie Poco. Jak wygramy tym Poco, zrobimy wina, to będziemy mieli Big Boxa w Alei Pucharów. A nie, nie będziemy mieli. To, to spróbuję wygrać dwa razy. Kimś yy, najbliżej rangi. Poco i spróbuję jeszcze raz kimś za chwilę wygrać. Ale chyba nikim nie będę mógł. To najwyżej w następnym odcinku zobaczycie tego Big Boxa.
I Rosa załatwiona. Jeszcze pięciu zadymiarzy. O, tutaj jest El Primo. To zostaje czterech zadymiarzy. Oczywiście za mną. O, tutaj Shelly się bije, spoko. Ja wyjaśniłem Shelly, a Rosa Poco. O nie, użyła ulta. Użyła ulta i uciekła. I kolejny win. Wystarczy, że zrobimy teraz wina, to może spróbujemy tego wina nitą zrobić. I wtedy będziemy mieli raczej big boxa. Piszcie też w komentarzu, czy mam grać na duo z moimi kolegami. I wbijajcie też na kanał do Dziadek i Ty, Damian B S, Jung Grzybek, Rob Mod. Zostawcie u nich suba. Nie, nie wierzę. Jak ona mnie zniszczyła na farcie. Plus cztery. Brakuje mi trzy punkty doświadczenia. To spróbujemy jeszcze raz. Ale ten El Primo ucieka. I El Primo załatwił misiek.
Dobra, damy się zniszczyć Barleyowi. Albo dobra, zniszczymy go jeszcze, bo to by trwało wieki. I tutaj, o nie, prawie nas załatwiła. I teraz ucieka, się leczy. Ta Rosa. Dobra, i winek. I na szybkiego otworzymy teraz tego Big Boxa. I czy tutaj coś będzie? Gold, punkty mocy do Colta i nic niestety nie ma. Tylko jakieś bonusy, podwajacz żetonów. Dobra, widzimy się w następnym odcinku, to do zobaczenia.